Panie, panowie oficerowie. Panie dyrektorze, zastępca kierownika działu ochrony młodszy chorąży Ostrowski Mateusz melduje funkcjonariuszy Zakładu Karnego w Pińczowie na uroczystości z okazji Dnia Tradycji Służby Więziennej.
Dziękuję.
Spocznij.
Dzień dobry Państwu. Szanowni Państwo, Panie i Panowie oficerowie, funkcjonariusze i funkcjonariuszki oraz pracownicy Służby Więziennej Zakładu Karnego w Pińczowie. Serdecznie witam na uroczystym apelu z okazji Dnia Tradycji Służby Więziennej. Jest to nowe święto Służby Więziennej, obchodzone po raz pierwszy w dniu dzisiejszym. Następnie chciałbym powitać szacownych gości. Księdza dziekana Jana Staworzyńskiego, kapelana tutejszej jednostki. Komendanta Powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Pińczowie, starszego brygadiera Jarosława Huka. Komendanta Powiatowego Policji w Pińczowie, nadkomisarza Zbigniewa Popczyka. Pierwszego zastępcę komendanta powiatowego Policji w Pińczowie, podinspektora Krzysztofa Jaskulskiego. Zastępcę komendanta powiatowego Państwowej Straży w Pińczowie, Pożarnej w Pińczowie, starszego kapitana Mariusza Fodymskiego. Serdecznie witam również Państwa, uczestników tej uroczystości. Szanowni Państwo, dzień 8 lutego stał się dniem tradycji Służby Więziennej. Data ta wywodzi się z historii. Otóż 8 lutego 1919 roku marszałek Józef Piłsudski wydał dekret w sprawie tymczasowych przepisów więziennych. Przepisy te ustalały zasady i organizację polskiego więziennictwa. Dekret ten stał się podwaliną obecnej służby więziennej i z czasem przekształcił się w funkcjonowanie obecne naszej formacji. Dlatego ta data jest taką ważną datą w naszym służbowym życiu. Dzisiejsza służba jest nowoczesną formacją odpowiedzialną za szereg zadań związanych z bezpieczeństwem państwa, jak i praworządnym wykonaniem kary pozbawienia wolności. Swoje zadania wykonujemy w pełnym zaangażowaniem i odpowiedzialnością. Za ten trud chciałbym Wam wszystkim serdecznie podziękować.
Niech małą namiastką będzie dzisiejsze spotkanie, na którym wyróżnimy, awansujemy i odznaczymy funkcjonariuszy naszego zakładu. Za ten trud i wasz wysiłek serdecznie dziękuję. Kolejnym punktem dzisiejszego spotkania będzie uroczyste ślubowanie nowo przyjętych funkcjonariuszy jako znak wymiany pokoleń w służbie więziennej, co stanowi świadectwo trwałości tej formacji. Serdecznie dziękuję za uwagę.
Po hymnie państwowym. Panie dyrektorze, zastępca kierownika działu ochrony młodszy chorąży Ostrowski Mateusz melduje nowo przyjętych funkcjonariuszy Zakładu Karnego w Pińczowie do ślubowania.
Dziękuję. Proszę baczność. Prezentuj broń.
Do ślubowania.
Ja, obywatel Rzeczypospolitej Polskiej,
Ja, obywatel Rzeczypospolitej Polskiej,
wstępując do służby więziennej,
wstępując do służby więziennej,
ślubuję uroczyście,
ślubuję uroczyście,
rzetelnie wykonywać
rzetelnie wykonywać powierzone mi zadania funkcjonariusza tej służby
powierzone mi zadania funkcjonariusza tej służby i polecenia przełożonych,
i polecenia przełożonych,
przestrzegając Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej
przestrzegając Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej
i wszystkich przepisów prawa,
i wszystkich przepisów prawa,
jak również tajemnic związanych ze służbą,
jak również tajemnic związanych ze służbą,
a także zasad etyki zawodowej,
a także zasad etyki zawodowej,
ze szczególnym uwzględnieniem
ze szczególnym uwzględnieniem
poszanowania godności ludzkiej
poszanowania godności ludzkiej
oraz dbałością
oraz dbałością o dobre imię służby.
o dobre imię służby.
Po ślubowaniu. Proszę. Panie, panowie oficerowie. Baczność.
Rozkaz personalny nr 40/2023 Dyrektora Okręgowego Służby Więziennej w Rzeszowie z dnia 31 stycznia 2023 roku.
Spocznij.
Na podstawie artykułu 169 ust. 1 punkt 6 w związku z artykułem 53 ust. 2 punkt 1 ustawy z dnia 9 kwietnia 2010 roku o Służbie Więziennej, nadając z dniem 8 lutego 2023 roku niżej wymienionym funkcjonariuszom stopień. Sierżant sztabowy Garula Andrzej, starszego sierżanta sztabowego. Starszy sierżant Winkiewicz Przemysław, sierżanta sztabowego. Sierżant Bakalarski Wojciech, starszego sierżanta. Sierżant Koźmiński Stanisław, starszego sierżanta. Sierżant Pawłowski Jakub, starszego sierżanta. Sierżant Strączkiewicz Łukasz, starszego sierżanta. Sierżant Zaborowski Tomasz, starszego sierżanta. Starszy kapral Makowski Daniel, plutonowego. Rozkaz podpisał
Panowie oficerowie.
dyrektor Okręgowej Służby Więziennej w Rzeszowie, pułkownik Krzysztof Kulczycki.
Spocznij. Panie, panowie oficerowie.
Dyrektor Zakładu Karnego w Pińczowie, pułkownik Przemysław Hajos, z okazji Dnia Tradycji Służby Więziennej wyróżnił.
Spocznij.
Starszy chorąży Kowalski Bąk Marta, major Łata Anna, chorąży Bekus Magdalena, starszy chorąży Gołyk Krzysztof, starszy chorąży Pasternak Wojciech, sierżant Sobieraj Konrad, sierżant Suchecki Michał, kapral Woźniak Michał, kapitan Janicki Grzegorz, starszy chorąży Cień Wiktor, starszy chorąży Śledzik Piotr.
Panie, panowie oficerowie. Spocznij.
A teraz nastąpi wręczenie awansów i wyróżnień.
Gratuluję.
Ku chwale ojczyzny.
Gratuluję.
Gratuluję.
Ku chwale ojczyzny.
Gratuluję.
Ku chwale ojczyzny.
Gratuluję.
Ku chwale ojczyzny.
Gratuluję.
Ku chwale ojczyzny.
Gratuluję. Gratuluję.
Ku chwale ojczyzny.
Gratuluję.
Ku chwale ojczyzny.
Gratuluję.
Ku chwale ojczyzny.
Ku chwale ojczyzny.
Gratuluję.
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 Szanowni Państwo, głos zabierze dyrektor Zakładu Karnego Przemysław Hajos. Odczyta list od Michała Wosia, sekretarza stanu w Ministerstwie Sprawiedliwości.
Szanowni Państwo, funkcjonariusze i pracownicy Służby Więziennej i Zakładu Karnego w Pińczowie. Zgodnie z uchwaloną w lipcu 2020 roku nowelizacją ustawy regulującej działalność więziennictwa, ważny dla całej formacji dzień 8 lutego, dotychczas obchodzony jako Święto Służby Więziennej, stał się dniem tradycji Służby Więziennej. 104 lata to czas świadomego życia czterech pokoleń. My jesteśmy tym, które tradycyjnie stawia w najlepszym jej miejscu jako źródło, podstawę i wzorzec. Wasi poprzednicy tworzyli więziennictwo z myślą o bezpieczeństwie państwa i społeczeństwa. Wy realizujecie tę ideę. Państwo liczy na wasze oddanie, a społeczeństwo, choć zza murów nie widzi waszej służby, docenia jej skuteczność, której miarą jest poczucie bezpieczeństwa. To trudna służba, o czym wiecie najlepiej. Na co dzień macie do czynienia i pracujecie z ludźmi, którzy zwyczajnie zbłądzili, ale również z tymi, którzy nie widzą dla siebie innej drogi, jak tylko popełnianie przestępstw. Obowiązkiem władz państwowych jest zaangażowanie i zapewnienie wam jak najlepszych warunków służby i pracy. Od 2016 roku konsekwentnie zmieniamy służbę więzienną, przede wszystkim po to, aby zapewnić wam bezpieczeństwo, bezpieczne wykonywanie obowiązków służbowych w godnych warunkach oraz przywrócić elementarne poczucie sprawiedliwości społecznej związanej z właściwym miejscem funkcjonariusza publicznego. Dla nas zawsze bezpieczeństwo funkcjonariuszy służby więziennej stało ponad wygodę osadzonych. Wszystkim funkcjonariuszom i pracownikom, którzy pełnią służbę i wykonują pracę z zaangażowaniem i uczciwością, którzy pragną się rozwijać i odnosić sukcesy, dziękuję. Naszym wspólnym celem jest dalszy rozwój, u którego podstaw leżą najlepsze tradycje przedwojennej służby więziennej. Podpisał Michał Woś, sekretarz stanu w Ministerstwie Sprawiedliwości. Dziękuję.
Panie dyrektorze, panowie komendanci i drodzy funkcjonariusze Służby Więziennej. Piękny jest to dzień, w którym 8 lutego obchodzimy święto Służby Więziennej. Chciałem wszystkim odznaczonym i wyróżnionym pogratulować. Pracuję tu już od 15 lat.
Pamiętam, co roku staramy się jeździć na rekolekcje dla służby więziennej do Popowa. Tam jest taki ośrodek, gdzie spotykamy się jako kapelani z całej Polski razem z szefostwem z Warszawy. Pamiętam kiedyś pan generał, który przybył, opowiadał taką historię, jak jego synek zapytał go: tatusiu, a dlaczego te wasze mundury są takie szare? Zobacz, policjanci mają mundury niebieskie, żołnierze mają zielone, a wasze takie szare te mundury. I wtedy on mówi tak, odpowiedziałem temu synowi tak: widzisz, bo nasze życie jest takie szare, bo pracujemy właśnie wśród ludzi, którzy potrzebują pomocy. Życie <clears throat> tych ludzi niestety, ale gdzieś się pogmatwało. Stało się naprawdę szare. To jest jak gdyby odzwierciedleniem tego wszystkiego. Dzisiaj jeszcze bardziej szare są mundury naszych policjantów. Tak, ale wtedy właśnie były te niebieskie mundury. Moi drodzy, cieszę się, że mogę z wami współpracować, a jednocześnie po prostu pragnę podziękować za to wszystko, co robicie, bo ta praca wasza to jest praca dla człowieka, dla ludzi. To tego się, jak ciągle ja mówię, nie da przeliczyć na żadne pieniądze, na żadne pensje, na żadne podwyżki, na żadne odznaczenia. Tego się nie da przeliczyć, bo najbardziej liczy się to, co się ma w sercu. Tam dopiero widać nasze człowieczeństwo, że nawet w takim środowisku, jakim jest więzienie, gdzie są ludzie naprawdę i poranieni, ludzie, którzy potrzebują może jeszcze więcej serca, jak inni, właśnie potraficie w jakiś sposób się dzielić tym. To nie jest łatwe. Pan dyrektor tu przed chwilą powiedział, że służba więzienna nie jest łatwa. Ona naprawdę jest trudna.
Dlatego też gratuluję Wam tego docenienia przez władze więzienne, tych odznaczeń, tych stopni, że możemy w jakiś sposób wspólnie dalej współpracować, bo to jest praca dla człowieka, a wiemy, na czym to wszystko polega. Nie jest ona łatwa, ale daje satysfakcję i radość. Wszystkim na ręce tu pana dyrektora składam jeszcze raz podziękowanie i gratuluję i szczęść Boże.
Dziękuję bardzo. Serdecznie witam w szeregach Służby Więziennej nowych funkcjonariuszy. Przed Wami trudna kariera, wyzwania, ale Wasz wkład i zaangażowanie w tą służbę będzie sukcesem tej służby. Życzę Wam spokoju, awansów i wszystkiego co dobre. Funkcjonariuszom awansowanym życzę dalszych awansów, ponieważ Wasza praca świadczy o naszej tutaj dobroci. To Wasze zaangażowanie na oddziałach, w bezpośrednim kontakcie z osadzonymi, Wasz niezłomny charakter, uczciwość działania pozwala mi spać spokojnie. I wiem, że mogę iść do domu, wiedząc, że te zadania służby więziennej są w pełni i należycie zrealizowane. Gratuluję nagrodzonym. Dostrzegamy jako służba, jako przełożeni wasze zaangażowanie w służbę. Nie możemy wiele zrobić, niemniej jednak te drobne wyróżnienia, mam nadzieję, że troszeczkę wam osłodzą tą szarość dnia codziennego. Dziękuję bardzo.
Baczność! Panie i panowie oficerowie,
Na ramię, broń!
sztandar odprowadzić.
W lewo, wzrok! Za mną, marsz!
Panie dyrektorze, zastępca kierownika działu ochrony młodszy chorąży Ostrowski Mateusz melduje zakończenie uroczystości z okazji Dnia Tradycji Służby Więziennej.
Dziękuję.
Spocznij.
Chcesz zdobyć dobry zawód, zmienić branżę lub zyskać nowe kwalifikacje? Wybierz Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego w Morawicy. Prowadzimy obecnie nabór na kierunkach technik masażysta, podolog oraz miesięczny kurs rejestratorka medyczna. Przyjdź do nas, Morawica, ulica Kielecka 7 lub zadzwoń pod numer 41 311 46 80. Odwiedź też naszą stronę szkola-medyczna.com.pl. Zapisz się już dziś.